To by było chyba na tyle z GoPro. Pierwsze straty przy warzywach już są, ale to przez te moje nagrywania. Ale to się wszystko na polach pięknie zmienia, znaczy schnie, jak to wiosna, prawda? Mamy orkę zrobioną. No, myślałem, że będzie dłużej trzymać, ale no niestety woda ucieka i to bardzo szybko. Buraki są do zasiania praktycznie za chwilkę. No i wjeżdżam zobaczyć, jak będą sobie radzić wały po takiej orce. Już nieco uleżałej. Może to nie jest idealne zastosowanie na tą maszynę, ale w ogóle sobie sprawdzę temat włóki, wyrównania pola i takiego wstępnego przygotowania pod siew. Działa to czy nie działa? Dużo? Tu maszyna podczepiona na dolny zaczep. 6,30 metra. Zaraz jak się rozłoży, to będzie coś więcej widać. Model jak na załączonym obrazku. WPS 630. Czy tam 630, jak to woli. Kurczę, czuć presję. Presję tutaj prac sąsiedzkich. Szczególnie po komentarzach mojego taty, gdzie już gdzieś tam pojechał. Wszyscy sieją, wszyscy buraki sieją, wszyscy. A ja już mam tam zaplanowane działania, prace polowe. No ogólnie to buraki tak, będę tutaj już wjeżdżał zaraz, ale jutro pojutrze. Najpierw przecież trzeba pouprawiać. On już jedzie, leci z koksem. No ale jest coś takiego jak taka presja sąsiedzka, że już jakieś prace wykonuje, a u nas co? Co? Gdzie my jesteśmy? W którym miejscu? U was pewnie też tak jest, no. Przyznajcie się. O, zaraz nieco bardziej sucha gleba. Będziemy mieli porównanie, jak to jest, ale już widzę, że prędkość tutaj robi robotę. Na razie 14 na godzinę lecę. I zobaczmy, co się dzieje na ziemi nieco bardziej suchej. No. Na pewno się kurzy.
A co za wałami się dzieje? Są takie grudki nieduże. Można powiedzieć, że trzeba by było chyba na dwa razy to przejechać. Tutaj zerknijcie sobie na te sworznie, jak to pracuje. Ogólnie mamy tak. Środek, można powiedzieć, na sztywno. Natomiast boki, jedna strona, druga strona są ruchome i dostosowują się tutaj do pochyłości. No u mnie jakichś pagórków za dużych nie ma, ale na jakichś zboczach to by było całkiem przydatne, że ten bok by się tutaj odchylał do góry i na dół. Oczywiście włóka z przodu, nie wiem, dla mnie to taki must have trochę, bo tak, możemy takie wały użyć w dwóch przypadkach. Świeżo po orce, wyrównać sobie to łoże siewne. Natomiast po siewie włókę podnosimy do góry i idą same wały. I wtedy już nie przesuwamy tej ziemi, ale tylko dogniatamy i polepszamy oczywiście to podsiąkanie, jak jest sucho. Jest wiosna, to musi być ciepło. Śniegu nie ma. Z samego rana, ledwo co się jeszcze obudziłem, ładowanie pszenicy. A później nawozy. A później opryskiwacz. A zresztą zobaczymy, co się wydarzy. Różnie to w życiu bywa. No, myślałem, że zaczniemy od ładowania, ale chyba zaczynamy od naczepy na kanale. Standardowy temat, wymiana opony. Ja w tym czasie przepalę fadromkę, przygotuję się tutaj do ładowania. Pytanie, czy będzie potrzebne podgrzewanie. Na razie spróbujmy bez. No pięknie. Podgrzejmy. Jednak podgrzejmy. Dobra, próba.
Bez problemu zapali, bez problemu. 3 auta poszły, zakontraktowałem 150 ton. Wygląda, że mam troszeczkę więcej. Bardzo mnie to cieszy, ale to też znak, że plony, które wpisywałem, gdzieś szacowałem, są większe. No i patrząc na tą cenę, jesteśmy w domu. Dobra! Na dół! Dobra? Patrząc na sam sprzęt, jest tu wał Cambridge. Praktycznie teraz każda maszyna, którą kupujemy, ma jakiś wał z tyłu i to jest bardzo dobre. Tak powinniśmy tutaj robić, żeby woda nie uciekała, żeby poprawiać podsiąkanie, zagęszczenie tej ziemi po takich szybkich uprawkach. Wał, który jest dosyć uniwersalny, bo jednak są takie wały, które mogą ugniatać głębsze warstwy gleby, są takie, które tylko delikatnie z wierzchu to robią. Natomiast ten jest taki pomiędzy, dostosowany do różnych warunków glebowych na pewno. Jeszcze takie informacje od użytkowników tutaj dostałem, bo gdzieś już w materiałach się te wały pojawiły, że przyjechały. Jeżeli chodzi o rozmiar, tu są 600, są też mniejsze. Natomiast musicie brać pod uwagę to, sprawdzona informacja, że przy lekkich glebach dużo lepiej, jeżeli te wały będą większe. Czyli tak jak tu 600, one będą się lepiej toczyć, nie będą się przypychać z przodu. Natomiast mniejsze może być różnie. Jeżeli planujecie jakieś zakupy, no to myślę, że lepiej tutaj w górę pocisnąć i jednak w razie czego wziąć większe wały. Rozmiarowo. Bo na szerokość, no to już musicie sobie dopasować do mocy waszych ciągników. 6,30. Przy tym spokojnie, to już nie ma co gadać.
Co innego takie wały i świeża orka. Mamy tu taki przypadek, zobaczcie sami. Jeszcze chwilę. Praktycznie dzieje się to z dnia na dzień. Poszedł głębosz, później orka. No i można tutaj się zapadać w tą ziemię. A już praktycznie zaraz będziemy wjeżdżać z warzywami, więc no, do przetestowania. Na małym kawałku, bo małym, ale wały po orce. Dwa przypadki. Jedna uleżała nieco ziemia, a tutaj świeżutka oreczka. No i tu już jesteśmy w domu. Jeszcze jakaś uprawa na pewno tutaj pójdzie. Ale już ziemia jest zagęszczona. Nie to co świeża orka. No i zaraz przychodzi czas siewów warzyw. Pierwsza będzie tam wjeżdżała pietruszka, marchewka. Oj, badylarz ze mnie się zrobi. <laughs> O, proszę. Oceńmy straty. No, to by było chyba na tyle. Z GoPro. Pięknie. Po prostu pięknie. Drobne prace. Co on w tamtym roku zasiał 15 hektarów?
No, przesmarować przed sezonem.
Co to?
A burza idzie.
No. Co jak co. Ale te światła wyglądają fajnie. To mi się podoba. Mamy gości. Kto to takim małym kombem mógł podjechać?
Grzesiek, jechałam jak wariat. Co się coś popsuło, cały czas wycieraczki chodzą. Tego się nie da wyłączyć.
No faktycznie. No ale co? O. To jest taki system, Ania, że trzeba tam, gdzie te wycieraczki? Z drugiej strony?
Tu, no.
Tak poruszać mocno. Ono się samo naprawi, zobaczysz. O kurczę, ale masz talerz, Ania, nie przesadziłaś?
To jest pewne. Zrobiłam jeszcze kawusie i mało tego, żebyś sobie spokojnie zjadł, to idę z tobą, ja trochę pokieruję John Deere'em.
Naprawdę musimy się zamienić chyba rolami.
Nie mogła.
I naprawdę.
Jest. Kiełbasą czuję.
Święconką. Tyle ci tam nadawałam różnych rzeczy.
Święconka jest?
Niczym święconka.
O, dziewczyno. To mi się podoba.
Przewieźcie Grzesiek?
Przewieź mnie. Dobra, szybkie wytłumaczenie.
Ja trochę pamiętam.
Opuść sobie kierownicę.
A już sobie puściłam przecież.
Tam. Nie, niżej jeszcze.
Tym?
Nie, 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 tym nie. No, tym. Wciśnij do góry. Na dół.
No dobra. Au, ała!
A czekaj.
Na nodze mi położyłeś.
A puść. Nie, to za nisko będzie. Nie, no co ty. Dobra, Ania, sprzęgło.
To znaczy?
To znaczy dawaj sprzęgło.
No dałam.
Do przodu. Rączka i teraz trochę gazu dodajesz i ruszasz.
A ruszy.
Dawaj, dawaj, no dawaj. Mocno, mocno, dawaj, mocno. I teraz tam wciśnij kierownicę, o. I tym do przodu. Na maksa. No i przekręć i skręcaj, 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 skręcaj. Dawaj, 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 o tak.
A tu?
Tak.
No kurde, dobra.
Teraz tak, prosto i wciskaj tam kierownicę.
A ja ty mi nie pokażę,
Dawaj, dobra, jest okej. Gaz do przodu, dawaj gazu.
I nie trzymam już nogą.
Już nogą nie trzymasz.
Ale to łatwe. Tymi guzikami.
Gaz? Nie, gaz, gaz, gaz. Tam, ręczny. Tak, do pełna gaz. 1. I 2. Tam bardziej, bardziej po łuku.
Poczekaj, bo ja teraz jeszcze nie widzę, gdzie tu? Nie. Tu, obok tego, tak? Nie, nie widzę, gdzie mam wjechać. W to?
Może być. Mówię. No.
Ale dziura. O Jezu, to będzie trzeba. To do zobaczenia za niedługo, tak? Bo już kończysz.
Tak.
Dobra, lecę, bo w innym wypadku to nigdy te święta nie wyjdą. Ani w polu robota nie pójdzie do przodu, ani tu.
A mi brakuje oczywiście jeszcze tylko białej koszuli. Gra.